Wygrasz na pewno. Czuję to,
Czuję to, czuję, że mogę, czuję to i wiem, że to zrobię. Czyli technologiczne podsumowanie tygodnia. Odcinek dziesiąty. Wytrzymaliśmy ze sobą tak wiele, że dzisiaj chcę to uczcić. Dlatego jako pierwszy na świecie przedpremierowo pokażę L G G cztery. Będzie też o głupim pomyśle B M W, rowerze, który jest pralką i iPadzie, który przenosi zapachy. Ale zaczynamy od jedzenia, bo jedzenie jest ważne. Pewna amerykańska firma wymyśliła robota, a właściwie ręce robota, które zastępują kucharza. Nie są co prawda kreatywne i potrafią powtarzać tylko te przepisy, których zostaną nauczone, ale podobno ręce te zrobiły już zupę bez udziału człowieka. I co więcej, włożyły brudne naczynia do zmywarki. Czy to nie jest genialne? Moim zdaniem każdy fast food powinien mieć obowiązek instalowania takich rąk w swojej kuchni. No bo przygotowanie hamburgera jest powtarzalne. Ale czy nastrój pracownika fast foodu też jest powtarzalny? Skoro o nastrojach mowa, wiecie, że nie ma na Facebooku fanpage'u Czytam Antyweb dla beki? Strasznie żałuję, bo artykuły na tej stronie zawsze poprawiają mi nastrój. Ostatnio zaintrygował mnie tytuł. Kolejna bezsensowna funkcja Facebooka. Nauka wymowy imion i nazwisk. Okej, więc czytam dalej. Niewielka liczba użytkowników serwisu otrzymała powiadomienia z pytaniem, jak prawidłowo wymawiać ich imię i nazwisko. Po kliknięciu na podpowiedź na ekranie pojawia się lista propozycji, a obok nich przycisk z nagraniem audio. Generalnie chodzi o to, żeby Facebook wiedział, jak wymawiać wasze imię i nazwisko. Jeżeli nazywacie się John Smith, prawdopodobnie to wie, ale kiedy macie na imię Pęcisław na przykład i nazywacie się Brzęczyszczykiewicz, może mieć z tym pewne problemy. Wróćmy do tytułu. Funkcja ta według autora jest bezsensowna, no bo po co Facebook miałby wiedzieć, jak czytać imiona i nazwiska ludzi, którzy są na fejsie? Może po to, żeby w przyszłości można było obsługiwać Facebooka głosowo? Nie, to zbyt proste. Facebook chce wiedzieć, jak czytać imiona i nazwiska ludzi, którzy są na fejsie po to, żeby ci wszyscy nieumyci kolesie w swetrach, którzy całe życie spędzają przed komputerem, a na fejsie dodają wirtualnych znajomych, wiedzieli, jak się z nimi przywitać, kiedy wreszcie postanowią się umyć i wyjść się z nimi spotkać. Co się nigdy nie wydarzy. Więc tak, Antyweb. Macie rację. Ta funkcja jest bez sensu. Bez sensu jest także nowy pomysł B M W. Zrobili wielki, zdalnie sterowany samochód. Cały film promocyjny o nowym B M W siedem jest trochę dziwny. Jest w nim facet, który mówi: cześć, nie mogę wam co prawda pokazać designu nowego B M W, ale mogę opowiedzieć o nowych funkcjach. Efektem tego są dziwne, rozmazane ujęcia, z których niewiele wynika. Ale bystry obserwator zorientuje się, że B M W siedem zamiast kluczyka ma dotykowy panel, który może posłużyć jako aparatura sterująca samochodem, kiedy chcemy go wprowadzić lub wyprowadzić z garażu. Serio? Co za bzdura! Kto wysiada z samochodu przed wjechaniem do garażu? Albo wsiada do niego dopiero po tym, jak samochód z garażu się wytoczył. Ludzie, którzy mają za wąskie garaże.
Takich ludzi nie stać na B M W siedem, chyba że jest z dziewięćdziesiątego drugiego roku. Więc mam pomysł, konstruktorzy B M W, zamiast obsrywać się na myśl, że ktoś podkradnie was zajebisty design, którego się wcale kurwa nie domyślamy, zastanówcie się nad tym, że ktoś może w końcu się zorientować, czego wam brakuje. Jeżeli stać was na nowe B M W siedem, istnieje szansa, że żyjecie w tradycyjnym, konserwatywnym związku. Co oznacza, że wychodzicie rano na dwanaście godzin do pracy, a wasza kobieta zostaje pilnować tak zwanego ogniska domowego. W praktyce znaczy to tyle, że kiedy wracacie do domu, nie czeka was nawet ciepła kolacja. Ponieważ kobieta mówi: kochanie, cały dzień prałam i teraz jestem wykończona, nie mam siły, żeby ruszyć nawet palcem u stopy. Co brzmi bardzo podejrzanie, ponieważ wrzucenie brudów do pralki zajmuje pięć minut. Po godzinie w dzisiejszych czasach macie prawie wyprasowane, pachnące wizirem, niemal nowe ubranie. Zostaje zatem mnóstwo czasu na to, żeby się spotkać z sąsiadem, albo co gorsza, obżerać się chipsami na kanapie. I przybierać na wadze. Twórcy Bike Washing Machine rozwiązali ten problem. Ich wynalazek to rower stacjonarny połączony z pralką. Pranie wkładamy do pojemnika w przednim kole, a następnie pedałujemy do skutku. Dzięki temu osoba pedałująca, w tym przypadku wasza partnerka na przykład, oszczędza prąd, dba o tężyznę fizyczną i co najważniejsze, nie przychodzą jej do głowy głupie pomysły. Idealny prezent na dzień leniwej baby, który przypada kiedykolwiek sobie życzycie. Od pachnącego prania przechodzimy do zapachów w ogóle. Technologia wreszcie będzie mogła przenosić zapachy. Twórca nowej aplikacji na iPada i całego zestawu dodatkowych urządzeń, które z przekazywaniem zapachu są związane, twierdzi, że zdecydowanie zbyt mało uwagi poświęcamy zapachom. A przecież zapach może komunikować wszystko. I ma rację. Zapach z wyprzedzeniem informuje nas, kiedy zbliżamy się do publicznej toalety albo dworca P K P. Ale teraz dzięki nowej aplikacji będziemy mogli przesyłać zapach na odległość. Co brzmi oczywiście super, jeżeli kupiliście właśnie nowy zapach perfum, ale jest też zła informacja. Prawdopodobnie, żeby uprawiać wirtualny seks, będziemy musieli zakładać świeżą bieliznę. Przejdźmy do muzyki. Temat ważny, ponieważ muzyka na tradycyjnych nośnikach coraz słabiej się sprzedaje. Prawie nikt nie kupuje płyt C D, dlatego firmy fonograficzne próbują koneserów przekonać na przykład do winyli. Ale te mają jedną poważną wadę. Łatwo się niszczą. Być może dlatego pewna warszawska wytwórnia poszła o krok dalej. Będzie wypuszczać albumy swoich wykonawców na kartach micro S D. Ponieważ wytwórnia jest niezależna, temat, co zupełnie naturalne, podchwycili hipsterzy, którzy w internecie komentują, że jakość nagrania jest najważniejsza, że różnica nawet między M P trzy w stu dwudziestu ośmiu kilobitach na sekundę, a tą samą M P trzy w trzystu dwudziestu kilobitach na sekundę jest słyszalna. Taki chuj! Zapraszam Was serdecznie na stronę, na której sprawdzicie, czy rzeczywiście słyszycie różnicę. Jeżeli nie chce się Wam tam wchodzić, link oczywiście jest w opisie tego filmu. Odpowiem za Was. W większości nie słyszycie różnicy. Na swoich laptopach, głośnikach komputerowych, słuchawkach z MediaMarktu nie słyszycie różnicy. Teraz oburzą się ci, którzy mają naprawdę dobry słuch. To jest zły przykład!
Słychać różnicę. Dobrze, zastanówmy się nad innym przykładem. Jakiej muzyki najczęściej słuchają Polacy? Nie muszę tego mówić głośno, doskonale wiecie. A teraz wybierzmy jakiś gorący hit z bieżącego roku.
I ręce w górę, sukienkę podwiał wiatr. Podwiał wiatr.
A teraz proponuję Wam, żebyście kupili ten utwór na jakimś super nośniku, odpalili to na sprzęcie za dwadzieścia tysięcy złotych i na własne uszy przekonali się, co tracicie. Skoro o muzyce mowa, Radio Zet to jest to radio z najmniej śmiesznymi prezenterami. Są jak wujek, który całe życie spędził w harcerstwie i potem podczas imprez rodzinnych odpowiada na anegdoty, z których na końcu sam się śmieje.
Piszczek to jest jedyny zawodnik, który ma w nazwisku wypisywanie czeku. Piszczek.
Generalnie styl późnego Szymona Majewskiego. Eee, to był Szymon Majewski. Czyli wszystko się zgadza. Teraz pewnie zdziwilibyście się, gdybym powiedział, że słucham Radia Zet. Nie słucham, ale pracuje tam moja koleżanka, którą lubię, głównie dlatego, że nie opowiada żartów na antenie, ale mam też kilka innych powodów. I ta koleżanka wrzuciła na fejsa coś, co Radio Zet robi już od pewnego czasu, ale ja tego wcześniej nie zauważyłem. Nazywają to piosenką z lektorem.
Czy możesz dmuchnąć w mój gwizdek, kochanie, gwizdek, kochanie, daj mi wiedzieć.
I to jest genialne w swojej prostocie, innowacyjne i śmieszne, czego się najmniej po Radiu Zet spodziewałem. I teraz powiem coś, za co Radio Zet powinno mi zapłacić grube hajsy. Biznesplan, który ma sto procent powodzenia. Wyrzucacie wszystkich swoich prezenterów. Starych, młodych, grubych, chudych, kobiety. Monikę Olejnik też wyrzucacie. Ona znajdzie robotę w Fashion T V, zapewniam Was. I puszczacie piosenki z lektorem.
Czy kiedyś czułaś się jak plastikowa torba?
Jeżeli chcecie posłuchać więcej piosenek z lektorem, link macie w opisie tego materiału. A my wróćmy do technologii. Technologia w ostatnich tygodniach doczekała się kilku nowych, ciekawych kanałów na YouTubie. A jak wiemy, dzięki Spider's Web i AntyWeb YouTube jest lepszy od telewizji. Oto najnowszy przykład. Nazywa się Technologia na kółkach i panowie autorzy sami wysłali mi linka na fanpage facebookowy.
Potrzebny jest e, subiektywny głos e, tak zwanego zwykłego e, Kowalskiego na YouTubie dotyczący e, nowych e, technologii.
Co przychodzi Wam do głowy po obejrzeniu tego fragmentu materiału?
Wie pan, to są... I chyba państwo też myślą, że są to sprawy.
Powinna Wam przyjść do głowy jeszcze jedna myśl. Innowacja. Głównie innowacja w kadrowaniu. Telewizji nie stać na takie kadry, gdzie pustka gra główną rolę, jest tajemnicą, która wciąga widza. Film polski jest nieco bardziej odważny.
Ale to nadal nie to. A YouTube? YouTube jest pełny takich rozwiązań. Zerknijmy na drugi odcinek programu mojego serdecznego kolegi, chociaż po tym, co za chwilę powiem, może nieco mniej serdecznego, Witka z Telepolis. Zwróćcie uwagę na kompozycję. Prezenter jest na środku kadru, ale lewy bok skrywa jakąś tajemnicę. W normalnych warunkach, jeżeli ktoś jest poza kadrem, to go nie widzimy. Ale w tym przypadku widzimy go, ale tylko trochę. Cel tego zabiegu jest oczywisty. Zakłada słusznie, że widz YouTube'a jest bystrzejszy i zauważa takie niuanse. Dzięki temu może wcześniej zacząć zastanawiać się, kim jest ta osoba schowana na granicy kadru. I ucieszy się na pewno, że zgadł, kiedy kadr się zmieni. Kamera pokazuje teraz gościa w centrum, a Witka tylko w połowie. No bo Witka widzieliśmy już wcześniej. Potem mamy szerszy kadr, który zdradza, że panowie stoją w trawie, ale z tyłu są szklane domy, więc mamy nowoczesność i element swojskości zarazem. Telewizji nie stać na takie zabiegi. Ja też jestem z telewizji, ale szybko się uczę. Przedstawiam Wam teraz przedpremierowo, jako pierwszy na świecie L G G cztery. Wow, jest wygięty, ale nie tak mocno wygięty jak Flex dwa. Tylna klapka jest pokryta naturalną skórą. Ależ to jest świetne w dotyku. Chociaż tu widzę pewien problem. Ta skóra może się zarysować tak łatwo jak skórzana kierownica, jeżeli prowadzicie samochód w tipsach. I nie ma na to gwarancji. Ale i tak jest fajna. Ekran? Ależ on jest jasny. I aparat. Aparat jest jaśniejszy niż w Galaxy S sześć. Patrzcie, jakie zdjęcia robi. I jeszcze... I jeszcze... I jeszcze... Jeszcze pokazałbym Wam dużo więcej, ale strasznie osłabła mi ręka i... Czy Wy też macie taki problem? Jeżeli tak, Japończycy znaleźli rozwiązanie. Zmęczone dłonie to już nie problem. Prezentuję Wam coś, co będzie trzymać Wasz smartfon za Was. Szyja i głowa łabędzia, którą zainstalujecie na wysokości Waszego penisa. Będziecie wyglądać stylowo, a jednocześnie patrząc na ekran smartfona będziecie mogli na przykład wzmacniać swoje słabe ręce, albo pracować oburącz, albo poderwać dziewczynę w windzie i potem pójść z nią do łóżka, nie spuszczając wzroku z ekranu smartfona. Niektórzy twierdzą, że ten produkt to ponury żart Japończyków. Ale czy wydaje się Wam, że ludzie, którzy wymyślili teleturniej, w którym faceci próbują śpiewać karaoke, kiedy obca kobieta ręcznie próbuje doprowadzić ich do orgazmu, pozwoliliby sobie na takie żarty?
それでもいい。行く。
Tak. Japończycy wymyślili taki teleturniej, co doprowadza nas do dwóch wniosków, że telewizja nie ma granic i że część Japończyków, czego zupełnie nie rozumiem, nie potrafi się skupić na dwóch rzeczach naraz. I tą sensacyjną informacją żegnam się z Wami. Tu możecie subskrybować kanał, tu możecie zobaczyć poprzednie Tech Weeki, a my widzimy się za tydzień, w niedzielę, najpóźniej o dwudziestej.